Witam i zapraszam na końcówkę dzisiejszego konkursu drużynowego. Ostatnie dwie grupy przed nami. Po sześciu skokach prowadzi ekipa Kazachów i Estończyków minimalnie przed Szwajcarią. Na trzecim miejscu Polska, a za jej plecami czai się jeszcze ekipa Rosji. Piąte miejsce Francji i Kanady, potem Japonia, Norwegia i Słowenia. Jak będzie po siedmiu skokach? Zobaczmy sami. Zaczyna grupę oczywiście Szwajcaria, Gregor Deschwanden konkretnie. W pierwszej serii on już miał świetny skok. 151 metrów. W serii finałowej Deschwanden skacze równie daleko. Szwajcarzy cały czas bardzo mocni w tej serii finałowej. 154,5 metra. Noty 19, 19,5. Szwajcarzy jak natchnieni w tej serii finałowej. Dominik Peter powtarzalny, ale potem ekipa już naprawdę poszła w górę. I Szwajcarzy ewidentnie chcą dzisiaj podium. Norwegowie przed nami. Bjørn Einar Romøren 153,5 metra. Rumoren pasywnie w serii finałowej. Jakby odciął mu prąd w tej serii finałowej. Tylko 133,5 metra. Noty 19, 19,5 punktu. Norwegowie bezbronni w tej serii finałowej troszkę, można mieć wrażenie. Poza Johanssonem to na razie Norwegowie bez błysku. No i drużyna Polski. Dawid Kubacki walczący o to, byśmy jak najmniej tracili do Szwajcarów. Dawid miał 153,5 metra w pierwszej serii, teraz agresywnie na progu, więc wydaje się, że będzie Dawid miał długi skok. Tak, ale z upadkiem. No jak nie taki pech, to taki. 155 metrów Dawida. Długi skok, ale zakończony upadkiem, więc i tak stracimy do Szwajcarów i to sporo. Ryzyko Dawida nieopłacalne, bo no właśnie, straciliśmy dużo punktów właśnie ze względu na styl. Japończycy. Yukiya Sato, 148 metrów w pierwszej serii, teraz Sato również długi skok. Japonia będzie na miejscu którym? No trzecim za Polską. 153 metry, noty po 19,5 punktu, trzecie miejsce, 16 punktów straty do Polski. Wciąż na szczęście Japonia ma do nas stratę dość poważną. Drużyna Słowenii, Lovro Kos, 147,5 metra w pierwszej serii. No teraz pytanie, no to start wtedy będzie Lovro Kosa. Seria finałowa podobna w jego wykonaniu. 148 metrów. No to 19, 19,5. No Norwegia zdystansowana przez Słowenię na 24 punkty. No Japonia 16 punktów przewagi nad Słowenią. Tymczasem Rosjanie, którzy mogą wykorzystać wpadkę Dawida. Michał Maksimoczkin 142 metry w pierwszej serii teraz. Trochę ryzykowne te niskie lecenie. No i Rosjanie stracą szansę na wyprzedzenie Polski, taką wyraźniejszą. 140 metrów, noty 19, Rosja trzecia. My wciąż przed Rosją o 2,4 punktu. Czyli mamy trochę oddechu, bo jednak utrzymamy miejsce w trójce przed ostatnią grupą, ale nam drugie miejsce odskoczyło. Prawdopodobnie Francja z Kanadą, Mackenzie Boyd-Clowes, 153 metry. W serii Mackenzie również daleko. 50,5 metra i tym skokiem Kanadą włączy się do walki o podium. Noty 19, 19,5 punktu. Przypominam, 105 metra. No i nieco przed Polską. Kanadą.
Robi się w tym momencie. Drużyna, która ledwo awansowała do serii finałowej, teraz Kazachowie z Estończykami. 154 metry, Luka Mendes zalicza wpadkę, poważną wpadkę Luka Mendes zalicza w tym momencie. 130,5 metra, noty 18 i drużyna na piąte miejsce dopiero. A więc Szwajcarzy o krok od zwycięstwa. Jednak Kazachowie z Estończykami no byli trochę słabsi w serii finałowej, ale miejsce pierwsze utrzymywali, no ale teraz to się wszystko posypało. Tracą dużo do pierwszego miejsca, do podium. No jeszcze podium może się uda powalczyć, ale pierwsze miejsce przepadło dla Kazachów i Estończyków. Szwajcarzy, Francja z Kanadą i Polska. Taka czołowa trójka po 7 skokach. Potem Rosja, Kazachowie z Estończykami, Japończycy, Słoweńcy, Norwegowie. Taka sytuacja nam się zrobiła teraz. No dużo rotacji. Jak to przystało na loty narciarskie, dużo można stracić. I to się sprawdziło. To się sprawdziło. Norwegia ostatnia. I chyba tylko Norwegia nie ma swojej lokaty poprawić. Traci 90 do lidera. No i została ostatnia grupa. Zaczyna Halvor Egner Granerud. W pierwszej serii Granerud miał 144 metry. Teraz no, piękną tutaj porażkę Norwegii tym skokiem. 130, nawet nie 124,5. Granerud najsłabszy, ale chyba po prostu zabrakło takiej motywacji do tego skoku finałowego. Słowenia 140 metra, teraz Timi Zajc chyba też podobny skok Olda, albo i dłuższy. No dłuższy, bo to będzie około 150 metrów. Dokładnie 149,5, noty po 19,5 punktu. Słowenia pokonała Norwegów tutaj o 75 punktów. Knockout. Słowenia nad Norwegią dzisiaj. Tak można powiedzieć. Tymczasem Japonia. Ryoyu Kobayashi 140 metrów w pierwszej serii tego Japończyka. W serii finałowej Ryoyu skacze pięknie. Piękny skok Ryoyu. 154 metry. Noty 19. Piękny tutaj dobry występ Japończyków dzisiaj. Poza wpadką Junshiro Kobayashiego Japończycy byli bardzo mocni. Gdyby nie wpadka Junshiro, być może Japonia byłaby lepsza od Polski dzisiaj. A tak przez tą wpadkę nie będzie. Kazachowie z Estończykami teraz. Sabir Muminow. No mieli walczyć o pierwsze miejsce. Na to wiele wskazywało. Seria główna wskazywała. A w serii finałowa Muminowa potwierdza, że było za mało dzisiaj Kazachów i Estończyków w serii finałowej. 141 metrów Muminowa, 141,5, noty po 19,5 punktu przegrywają z Japonią i to różnicą prawie 10 punktów.
Na Rosję. No trudne zadanie Sandrejewa teraz. 147 na pierwszym miejscu Sandrejew 39 miał w pierwszej serii, ale Sandrejew, no zobaczmy, nie krótko. Za krótko Japonią 140 metrów. No 39,5 punktu, drugie miejsce to metra do Japonii. No, ale przed Kazachami i Estończykami Rosjanie. No i drużyna Polski. Szansa na podium jest ogromna. Kamil Stoch 155,5 metra w pierwszej serii, teraz 146, 147 potrzebne, aby te podium utrzymać. No i znowu chyba będzie trochę za mało. 144 metry, no to 19, 19,5 to Japonia będzie na podium. Przegrywamy o punkt i 0,2. No gdyby nie upadek Dawida, podium by było. Minimalnie pokonaliśmy Rosję o 0,6 punktu. To mamy te małe szczęście, ale podium prawdopodobnie przegramy. Chyba że Vincent de Savoie zawiedzie. W pierwszej miał rewelacyjny wynik, ale w serii pewnej rewelacji nie było. 155,5 metra Vincent de Savoie. Seria finałowa będzie rewelacyjna, także w serii finałowej. Tak. 155,5 metra także w serii finałowej. Noty 19, 19,5 punktu. I jak to jest? A jeden odleci, drugi nie odleci, no. Jak to się dzieje? 22 punkty Francja i Kanada przed Japonią. Savoie najlepszy indywidualnie w tym momencie. No zostali tylko Szwajcarzy, którym chyba tylko formalność pozostała, żeby wygrać ten konkurs. Simon Ammann, najlepszy wynik pierwszej serii obok Klimowa, 156,5 metra. Teraz w serii finałowej pieczętuje triumf Szwajcarów. 152,5 metra, noty 19 i zwycięstwo Szwajcarów o 28 punktów. Trochę niespodziewany ten atak Szwajcarów, ale skuteczny. Szwajcarzy przed Francją i Kanadą z przewagą 28 punktów. Trzecia Japonia. My na czwartym miejscu minimalnie przegraliśmy z Japonią na ostatniej prostej. Piąte miejsce Rosjan, szóste miejsce Kazachów i Estończyków, potem Słowenia i Norwegia, zdecydowanie najsłabsza z ekip w serii finałowej. Tak wygląda klasyfikacja, a tak wygląda sytuacja w tabeli. W tabeli Kazachowie z Estończykami na pierwszym miejscu, Finowie spadli na miejsce czwarte, czyli nie tak dużo stracili po tym konkursie, bo wciąż mogą te miejsce trzecie szybko odzyskać. Francja z Kanadą, trzecia Rosja, piąte miejsce Czechów, szósta Słowenia, potem Japonia, Polska przesunęła się delikatnie z dziewiątego na ósme miejsce, dziewiąta Norwegia, Austria, Niemcy, zwycięstwa, ostatnia wciąż Szwajcaria. No paradoks ciekawy. Dla Szwajcarów informacja nie do końca chyba szczęśliwa. No ale jest jak jest. Następne zawody, proszę Państwa, będą na skoczni, uwaga, na skoczni w Estonii. Skocznia troszkę większa od tej dzisiejszej, bo tu już nie będzie 160 metrów, lecz 185. I rekord skoczni też będzie pewnie solidniejszy, 197, choć nasz rekord jest skromniutki, 143,5. No ale